Dlaczego akurat gaśnica? No ale chyba teraz rozumiem to przez to, że jak pan o tym usłyszał, to z powodu tego, że był pan oburzony, że jest taki obrządek w Sejmie, to dlatego użył pan gaśnicy, bo niektórzy mówią, że jakby pan to zgasił, zdmuchnął po prostu te świeczki, to by nie było takiego skandalu.
No, czy jakiekolwiek instrukcje pożarnicze przewidują dmuchanie tam, gdzie ogień jest zapruszony? No ja z ostrożności sięgnąłem po profesjonalne narzędzie. Żałuję, że nie trafiła mi się pianowa gaśnica, bo wtedy pewnie cała rzecz miałaby nieco mniej dramatyczny przebieg, ale z drugiej strony ta gaśnica pyłowa nadała interesujący charakter wizualny całemu wydarzeniu, co oceniam i doceniam jako reżyser, dokumentalista w poprzednim życiu. No, oczywiście ironia, ale szanowni państwo, no jeżeli ktoś ma lepsze rozwiązania, jeśli ktoś ma lepsze pomysły, lepsze narzędzia, to proszę reagować, proszę po swojemu reagować. Ja nikomu nie narzucam form działania i bynajmniej nie prezentuję siebie niegodnego jako wzorca. Ja będę przyklaskiwał wszystkim, którzy będą starali się temu bezeceństwu, jakim jest perfidne podsuwanie Polakom, zwłaszcza katolikom, takich satanistycznych, rasistowskich celebracji. Wszystkim tym, którzy będą starali się na to reagować i kłaść temu kres, będę przyklaskiwał. Tak? Ja akurat sięgnąłem po to narzędzie działania, które było pod ręką.